Cześć, cześć, cześć. A tutaj jestem teraz nad morzem i tutaj są poszukiwacze bursztynów. A tam jest piękny księżyc nad morzem, pełnia księżyca. Pięknie świeci księżyc. A tam właśnie ludzie szukają w wodzie bursztynów. Także zawsze można po prostu jakiś bursztyn sobie znaleźć. Jest to potrzebne tylko takie specjalne fioletowe światło i takim fioletowym światle, światłem można właśnie wypatrzeć jakieś bursztyny. Tak więc, że pozdrawiam z nadmorza i yy, właśnie yy, spod poszukiwaczy bursztynów pozdrawiam i na razie. Cześć, cześć, cześć.